Dzień dobry Państwu. Witam Państwa serdecznie na webinarium. Webinarium realizowanym w ramach cyklu, w ramach Olimpiady Spedycyjno-Logistycznej. Dlatego witam najbardziej uczniów szkół, uczniów, którzy biorą udział w olimpiadzie. Ja nazywam się Agnieszka Ważna i pracuję jako adiunkt w Katedrze Ekonomiki Transportu na Wydziale Ekonomicznym Uniwersytetu Gdańskiego. A na dzisiejszym webinarium opowiem Państwu o mikromobilności. Tematem jest mikromobilność a transport ładunków w miastach. Na początku warto zastanowić się, czym jest mikromobilność. Jest to pojęcie dosyć nowe, w literaturze naukowej pojawiające się dopiero od dwóch, trzech lat. Niemniej jednak jestem przekonana, że młodsza część słuchaczy doskonale z autopsji wie, czym są pojazdy zaliczane do mikromobilności. Otóż są to rowery, rowery elektryczne, również urządzenia transportu osobistego i takie, które wspomagają ruch. Czyli nic innego jak hulajnogi, hulajnogi elektryczne, ale też monocykle, monocykle elektryczne, segwaye, deskorolki, desko, deskorolki napędzane również elektrycznie, a nawet łyżworolki czy wrotki. W niektórych opracowaniach naukowych do mikromobilności, do pojazdów mikromobilności zalicza się również skutery. Ale o tym i o cechach mikromobilności za moment. Podsumowując, sama mikromobilność jest to sposób na poruszanie się i pokonywanie e, kilku kilometrów podróży e, za pomocą pojazdu, który jest lekki, który jest e, szybszy i przyspiesza ruch pieszy, e, i pojazdu, który jest zasilany w sposób alternatywny do silnika spalinowego. I tutaj właśnie płynnie przechodzimy do tego, jakie są podstawowe i najważniejsze cechy mikromobilności. Po pierwsze właśnie niewielkie rozmiary i niewielka waga. Dlaczego możemy uznawać te niewielkie rozmiary i niewielką wagę za atut? Przede wszystkim możemy dotrzeć takimi pojazdami do większości destynacji zlokalizowanych w miastach, również takich, które mieszczą się wśród wąskiej zabudowy, do placów czy ulic wszystkich miejsc, które są wyłączone z ruchu kołowego, nieosiągalne jednocześnie stają się one dla samochodów osobowych. Dodatkowo ta niewielka waga i niewielkie rozmiary pojazdu powodują, że łatwo można go przewieźć w innym, większym pojeździe. Mam tu na myśli takie wykorzystanie mikromobilności, czy przede wszystkim pojazdów tak zwanych U T O, czyli urządzeń transportu osobistego, które możemy przewieźć na pokładzie na przykład pociągu, tramwaju czy w autobusie. Nie jest to rzadki widok w miastach, rowery z powodzeniem możemy przewozić kolejami czy też właśnie autobusami, a hulajnogi czy jeszcze mniejsze urządzenia mieszczą się w podręcznym bagażu z łatwością. Dodatkowo tą drugą najważniejszą cechą jest alternatywne dla silnika spalinowego zasilanie, napędzanie takiego pojazdu. No przede wszystkim mamy tu na myśli przy tradycyjnym napędzie w rowerze czy hulajnodze siłę mięśni ludzkich, ale gro tych urządzeń, które przed chwileczką wymieniłam, ma napędy elektryczne, co powoduje, że przede wszystkim mamy, korzystając z nich, możliwość redukcji śladu węglowego, mamy możliwość redukcji emisji hałasu, no i przede wszystkim promujemy niejako zdrowy tryb życia. Eliminując spaliny, jesteśmy mniej narażeni na smog, a używając mimo wszystko nawet w sposób ograniczony siły własnych mięśni przy pojazdach elektrycznych, a tylko i wyłącznie siły własnych mięśni przy tych tradycyjnych, uprawiamy niejako sport, poruszając się po mieście. Tutaj do pojazdów mikromobilności zaliczane są niekiedy również skutery elektryczne, przy których no, nie pracujemy za dużo siłą własnych mięśni, są one również większe niż rowery, ciężko je przewieźć, natomiast są one bardzo mocno wykorzystywane w podobny sposób jak rowery właśnie w transporcie ładunków i osób w miastach, dlatego tutaj do tej grupy te skutery również się zalicza. No dobrze, mamy scharakteryzowane pojazdy, które zaliczamy do mikromobilności, a mówimy dzisiaj o transporcie ładunków w miastach. Przyjrzyjmy się zatem, czym charakteryzują się współczesne miasta, z jakimi problemami współcześnie się zmagają. Tych problemów jest oczywiście bardzo dużo i zapewne omawianie ich można byłoby rozbić na kilka takich webinariów. Niemniej chciałabym omówić pokrótce podstawowe problemy. Problemy miast, dużych miast, terenów zurbanizowanych. To przede wszystkim ogólny wzrost populacji na świecie i szybkie tempo rozwoju samych miast przez to oraz megamiast, czyli tych z liczbą mieszkańców powyżej dziesięciu milionów mieszkańców. Jak podają naukowcy, do dwa tysiące czterdziestego roku, czyli za niespełna dwadzieścia lat, około sześćdziesiąt pięć procent populacji naszej planety będzie mieszkać w miastach. Zatem omawiając problemy miast, mówimy o tym, że za niecałe dwadzieścia lat będą one dotyczyły ponad połowy mieszkańców naszej planety.
Dodatkowo takim bardzo istotnym aspektem, problemem, z jakim zmagają się zwłaszcza miasta europejskie w państwach wysoko rozwiniętych na, na całym świecie, jest problem starzenia się społeczeństwa. Możemy to klasyfikować jako problem z tego względu, że starzejące się społeczeństwo to są zmieniające się potrzeby społeczeństwa, również potrzeby transportowe. Potrzeby transportowe odzwierciedlone w potrzebach osób z pewnymi ograniczeniami ruchowymi, z niepełnosprawnościami. Całe to zjawisko ogólnego wzrostu populacji i zmieniających się potrzeb nakłada się również na problem rozlewania się miast. Jeżeli mieszkańców przybywa, to również powierzchniowo te miasta się rozrastają i kolejne rozbudowywane części miast, dzielnice, tak zwane suburbia, są lokalizowane coraz to dalej i dalej od centrów miast. To generuje kolejne potrzeby transportowe, to generuje kolejne potrzeby inwestycyjne, jeśli chodzi o infrastrukturę transportu. I tutaj zmierzamy poniekąd do tych problemów, które mocno związane są właśnie z samym transportem, zarówno osób, jak i ładunków, ponieważ należy wspomnieć przy problemach miast o zanieczyszczeniach powietrza, o smogu i jego konsekwencjach ogromnych, czyli kosztach tak naprawdę dla społeczeństwa, dla budżetu państwa związanych z leczeniem osób poszkodowanych poprzez życie w smogu. Oczywiście należy zaznaczyć, że to nie tylko transport emituje zanieczyszczenia. Zanieczyszczone powietrze w miastach no, jest spowodowane na pewno działaniem takich, działaniem takich sektorów jak energetyka czy przemysł. No ale tutaj transport też dokłada swoją istotną cegiełkę. Transport to również emitent hałasu i ten hałas to również tak naprawdę dla społeczeństwa koszty. Koszty również leczenia z chorób powiązanych z ekspozycją na nadmierny hałas. Kontynuując tę myśl o problemach miast i o problemach miast związanych z transportem, należy wspomnieć, że w miastach dominuje wykorzystanie samochodu. W transporcie pasażerskim, w transporcie towarów jest to gałąź transportu, która jest najczęściej wykorzystywana. Oczywiście zależy to od państwa, zależy to od danego miasta, natomiast wciąż ta dominacja samochodu jest jakby kluczowym problemem, który generuje i pociąga za sobą kolejne. Ta dominacja samochodu jest jakby potwierdzona w statystykach. sześćdziesiąt procent podróży samochodem na świecie odbywa się na odległość do ośmiu kilometrów. osiem kilometrów jest to odległość, którą można byłoby pokonywać z łatwością rowerem. I takie odległości są oczywiście pokonywane rowerami, ale w większej skali. Mogły być pokonywane rowerem, czy też hulajnogą albo innymi urządzeniami transportu osobistego. Te statystyki pokazują, że w większości wykorzystujemy jako społeczeństwa samochód jednak w transporcie w miastach. Wąska i ciasna zabudowa, czy też niedostatecznie rozwinięta oferta transportu publicznego kumulują jakby zwrot społeczeństwa ku samochodom, mimo że to w wielu krajach się zmienia i ludzie odkrywają, że alternatywę, alternatywne środki transportu bardziej sprzyjają ruchowi w mieście. Niestety wciąż borykamy się w wielu miejscach na świecie właśnie z tym nadmiernym wykorzystaniem samochodu. Wszystkie te problemy również są powiązane ze stratami czasu. Jeżeli mamy w miastach zbyt duże wykorzystanie samochodów, niedostatecznie dopasowaną przepustowość infrastruktury, której rozbudowywanie wcale nie jest lekarstwem na całe zło, a do tego niedostatecznie rozwiniętą ofertę transportu publicznego czy dostępność alternatyw, pojawia się zjawisko kongestii, czyli zatorów drogowych, które powodują właśnie straty czasu. Straty czasu to znowu wymierne koszty. Wymierne koszty zarówno dla pasażerów, jak i gestorów ładunków, które nie tak łatwo oszacować, jednak one istnieją i są niejako wkalkulowywane w działalność gospodarczą przedsiębiorstw transportowych i są nawet podświadomie niekiedy wkalkulowane w decyzje pasażerskie. Kolejnym ważnym aspektem, z którym zmagają się miasta, to bezpieczeństwo i tutaj znowu można byłoby o tym mówić na osobnym, kolejnym webinarium. Bezpieczeństwo w transporcie i w miastach to wciąż taki palący temat. Unia Europejska w swoich zapisach, w strategicznych dokumentach wskazuje na to, aby redukować do minimum, do zera śmiertelność w wypadkach drogowych. Wciąż nie osiągamy tej bliskiej zeru statystyk, stąd tutaj jest bardzo duże jeszcze pole do manewru i pole do pracy nad problemem. Dlaczego zatem mikromobilność zyskuje na popularności? Podsumowując definicję mikromobilności, cechy, ale również te problemy transportowe miast, o których wspomniałam, no, myślę, że odpowiedź nasuwa się sama z siebie. Czy to rowery, czy właśnie urządzenia transportu osobistego, czyli te mniejsze, idealnie wpasowują się, korespondują z taką potrzebą eliminacji problemów transportowych miast.
Nie tylko chodzi tutaj o ekologiczność, czy właśnie tą małą wagę i małą masę pojazdów, które nie zajmują też przestrzeni miejskiej. Chodzi też o pewne wypełnienie takiej luki w kwestii transportu, organizacji transportu w miastach. Chodzi mi o transport pierwszej i ostatniej mili, tak zwany transport first mile and last mile. Transport pierwszej i ostatniej mili to taki transport, który wykonujemy z punktu początkowego do pierwszego ważnego węzła transportowego i od ostatniego węzła transportowego, przesiadkowego czy przeładunkowego do miejsca docelowego. Tutaj również krótkie podróże, podróże krótkodystansowe e, mogą być realizowane same z siebie właśnie przez urządzenia, które mają krótszy zasięg, urządzenia, które wspierają na tych podróżach do tych ośmiu, maksymalnie dziesięciu kilometrów. Ten transport pierwszej i ostatniej mili jest niezwykle ważny w miastach. Niezwykle ważne jest oczywiście w tym kontekście odpowiednie organizowanie i dostosowywanie węzłów przesiadkowych, które umożliwiają wykorzystywanie różnych gałęzi transportu i zmianę ich w trakcie podróży na tyle wygodną, że gestorzy ładunków, ale również pasażerowie chętnie się na to zgadzają i z tego korzystają. Natomiast bez oferty, ciekawej oferty i dużego wyboru pojazdów i opcji na poruszanie się na pierwszej i ostatniej mili, no nie możemy mówić tutaj o upowszechnianiu takiego myślenia o organizacji transportu w miastach. Co istotne i bardzo ciekawe, mikromobilność zyskuje na popularności również dlatego, że od kilku ostatnich lat, mniej więcej od roku dwa tysiące siedemnastego, obserwujemy istny boom na systemy sharingowe, czyli systemy typu bike sharing, ale też scooter sharing, czyli systemy wynajmu takich współdzielonych hulajnóg elektrycznych, rowerów, rowerów, rowerów elektrycznych przede wszystkim. Co ciekawe, te systemy są znane na świecie już od lat sześćdziesiątych ubiegłego wieku. Pierwsze takie systemy były wdrażane w Holandii, co pewnie nie dziwi, jest to bardzo rowerowe państwo. Natomiast nie były tak bardzo powszechne w ubiegłym wieku, jak stały się teraz. Oczywiście ma to ogromny związek z tym, że obecnie ułatwione są płatności elektroniczne, śledzenie za pomocą systemów G P S pojazdów i inne udogodnienia technologiczne, innowacje, które wspierają jakby obsługę tych systemów i zabezpieczają je oczywiście też przed kradzieżami i wandalizmem. Więc cała ta technologia wspiera rozpowszechnienie się systemów typu bike sharing, ale tutaj należy zwrócić uwagę, że systemy współdzielenia takich pojazdów wpisują się właśnie również w politykę takiego zrównoważonego rozwoju miast pod kątem transportu.
Tak więc scooter sharing, bike sharing jako takie motywatory do tego, aby poznać nową technologię, czy rower elektryczny, czy właśnie elektryczną hulajnogę, albo nawet zwykły rower i przekonać się do tego, że on może wspierać podróże pierwszej, ostatniej mili w miastach, co w konsekwencji przekłada się na to, że coraz więcej użytkowników, coraz więcej pasażerów, coraz więcej gestorów ładunków w miastach decyduje się na posiadanie właśnie takich pojazdów na własność czy na własność przedsiębiorstwa. I ten rynek też mocno się rozwija. Jeśli chodzi o mikromobilność w transporcie ładunków, na pewno przychodzi nam na myśl taka wątpliwość, czy aby na pewno tak małe, lekkie pojazdy mogą istotnie wspierać transport ładunków w miastach, podczas gdy myślimy o ładunkach, myślimy jednak o pewnych gabarytach. I tak, oczywiście istnieją pewne ograniczenia, jeśli chodzi o rozmiary i wagę ładunku, który możemy przewozić chociażby rowerem cargo, bo te są najbardziej rozpowszechnione, jeśli chodzi o całą mikromobilność właśnie w transporcie cargo. Natomiast proszę uwierzyć, że pojazdy typu rower cargo wciąż też są udoskonalane i te testowane w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku w Polsce miały ładowność nawet do stu osiemdziesięciu kilogramów. Także ten problem jest rozwiązywany. Pomaga tu oczywiście elektryczny napęd. Te rowery cargo, o których wspominałam, oczywiście są rozpowszechniane również w ramach systemów bike sharingu. Oczywiście też są dostępne na rynku do zakupienia przez osoby prywatne czy, czy też przedsiębiorstwa. A co ciekawe, przydatne są nie tylko przy przewozie towarów. Jak się okazuje, wykorzystanie rowerów cargo w miastach to również przewóz najmłodszych, najmniejszych pasażerów, czyli dzieci, na pewno też naszych pupili, zwierząt, osoby, towarzysze podróży, które nie mogą samodzielnie korzystać z urządzeń transportu osobistego, mogą stanowić pewne ograniczenie dla osób chętnych na wykorzystywanie właśnie takich urządzeń, ale posiadających taką konieczność podróżowania z towarzyszem młodszym. I co ciekawe, pilotażowe projekty przeprowadzone w Gdyni związane z rowerami cargo wykazały, że ponad sześćdziesiąt procent osób zainteresowanych takimi pojazdami, czy to wynajmem tych pojazdów, tudzież zakupem z dofinansowaniem na własność, to były kobiety. Można wnioskować, że kobiety, które z reguły opiekują się właśnie najmłodszymi dziećmi, robią przy okazji podstawowe zakupy, poruszają się po mieście w różnych sprawach, ale takich, które wymagają przewozu towarów. No jest to grupa, która, która poszukuje alternatyw, ale jest dużo bardziej ograniczona w tym swobodnym wykorzystaniu mikromobilności w ruchu miejskim.
Co ciekawe, oczywiście nie chodzi tylko o prywatne przejazdy. Bardzo mocno rozwija się rynek przesyłek kurierskich wykonywanych właśnie rowerami cargo, jak również dostawy żywności, czyli pełne wsparcie usług gastronomicznych na dowóz, czyli tak zwany sektor food delivery. I na pewno ogromny potencjał, ogromnego potencjału upatruje się w wszelakim wsparciu działalności gospodarczej. Rynek usług kurierskich, czyli rowerowych, to w Europie aż sto tysięcy rowerów towarowych wprowadzonych w latach dwa tysiące osiemnasty dwudziesty. Z ciekawością, zaciekawieniem czekam na statystyki z roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego, ponieważ jest to rynek bardzo dynamicznie rozwijający się i e, ciekawa jestem, ile takich rowerów przybyło w tym roku. W Polsce właśnie w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym odbywały się testy rowerów cargo firmy D H L w czterech miastach Polski, w Warszawie, w Krakowie, w Gdańsku i Poznaniu. I właśnie tak jak już wspominałam, ładowność takiego testowanego roweru cargo w pełni wykorzystywanego komercyjnie miała nawet do stu osiemdziesięciu kilogramów. Oczywiście rowery były napędzane elektrycznie. Miasto Gdynia w ramach programów unijnych zaangażowana w propagowanie rowerów cargo jest już od dwa tysiące osiemnastego roku, czyli właściwie dzieje się to od tego samego momentu, kiedy na świecie zaczęły się bardzo mocno upowszechniać systemy bike sharing, czyli rowerów współdzielonych. Miastem, które w Europie przoduje, jeśli chodzi o ilość rowerów cargo wykorzystywanych w ruchu, ruchu miejskim, jest Kopenhaga. Zapewne nie jest to dla Państwa duże zdziwienie. Najwięcej na świecie właśnie w Kopenhadze, bo czterdzieści tysięcy rowerów cargo się porusza. Inne miasta to miasta holenderskie, Amsterdam, Rotterdam, Utrecht. Na tej liście nie brakuje również miast niemieckich czy austriackich. Ciekawym badaniem podzielił się Uniwersytet w Westminster. To badanie porównywało rowery cargo i ich możliwości w miastach z tradycyjnymi samochodami dostawczymi. I w wyniku tych badań wywnioskowano, że rowery dostarczały podczas badania takiego na mieszkańcach i dostawcach w Londynie, przekazywały przesyłki z punktu A do B o sześćdziesiąt procent szybciej niż kierowcy samochodów dostawczych. Rowery natomiast pokonały samochody również w ilości paczek przewożonych na godzinę. Rowery cargo przewoziły do dziesięciu paczek na godzinę, natomiast samochody dostawcze tylko sześć. Wynika to z tego, że właśnie na krótkich odcinkach w samym mieście ma wpływ na tempo przejazdu samochodem oczywiście kongestia, a rowery pokonują tę barierę z łatwością, poruszając się drogami dla rowerów.
Dalej warto wspomnieć o rozwoju właśnie sektora food delivery. Tutaj upatruje się ogromnego potencjału rozwojowego dla przewozów rowerami cargo w miastach. Znane są na pewno wszystkim bardzo dobrze takie firmy jak Uber Eats, Wolt czy Glovo, które z powodzeniem rozwożą również po polskich miastach jedzenie z niemalże wszystkich restauracji, jakie są dostępne w większych, mniejszych miastach do klientów. I bardzo często te firmy właściwie w większości wspierają się właśnie mikromobilnością. I tutaj widzimy też duże wykorzystywanie skuterów, o których mówiłam, elektrycznych. I co ciekawe, w dobie pandemii COVID oczywiście zwiększyło się zainteresowanie takimi usługami, zwiększyła się potrzeba dostarczania właśnie żywności i posiłków do klientów do domów. Pewnym ułatwieniem z perspektywy konsumenta na tym rynku jest oczywiście fakt istnienia aplikacji mobilnej, którą z łatwością można obsługiwać. I też w ostatnich latach bardzo wzrasta udział procentowy wykorzystywania internetu i aplikacji mobilnych do składania zamówień. W dwa tysiące dwudziestym roku aż czterdzieści pięć procent wszystkich zamówień właśnie w sektorze food delivery było składanych online. Rynek food delivery urósł w Polsce w zeszłym roku o czterdzieści dwa procent i te wzrosty w roku bieżącym są równie wysokie, jak nie wyższe. I teraz należy tutaj podkreślić, że wybrane sieciowe restauracje deklarują, że aż osiemdziesiąt procent swoich zamówień realizują z opcją dostawy, czyli takie pójście do restauracji i zjedzenie na miejscu w restauracji staje się pewną rzadkością w dobie pandemii. Oczywiście przedsiębiorcy pokładają nadzieję w tym, że to się troszeczkę zmieni. Niemniej jednak jest to pewien trend, trend, który może się już nie odwrócić tak zupełnie do sytuacji sprzed pandemii. Podsumowując nasze, nasze rozważania, jak Państwo widzicie, jest ogromny potencjał w tym, aby rozwijać przewozy cargo w miastach za pomocą mikromobilności. Oczywiście mikromobilność nie będzie w stanie wyprzeć całego ruchu samochodowego z miast, ale może w dużym, w dużym procencie wesprzeć ten ruch i między innymi przede wszystkim przyczynić się do redukcji problemów, jakie, z jakimi miasta współcześnie się zmagają. Do problemów takich jak koszty czasu traconego w kongestii, zużycie paliwa, zmniejszenie emisji zanieczyszczeń, które jest bardzo mocno konieczne we wszystkich miastach świata właściwie.
Mikromobilność to również odpowiedź na nowe problemy, jakie pojawiały się, pojawiły się na świecie w związku z pandemią. Pasażerowie również kierują swoje preferencje i wybory ku mikromobilności, często ze strachu przed korzystaniem z transportu publicznego. A jeżeli oni są świadomi tego, że wykorzystanie samochodu nie jest w porządku i środowiskowo, i pod kątem strat czasu, zwracają się z transportu publicznego ku rozwiązaniom mikromobilności, redukując tym samym ryzyko zarażenia. Wspomniany rynek food delivery w wyniku rozwoju e-handlu. Tutaj mamy bardzo dużo obszarów, w których mikromobilność może wypełniać pewne luki i potrzeby na przemieszczenia i również przewożenie towarów. Jeśli chodzi o ograniczenia i zagrożenia, to oczywiście obawy związane z bezpieczeństwem w ruchu drogowym. Odczuwamy to bardzo mocno w Polsce, gdyż użytkownicy mikromobilności, użytkownicy dróg dla rowerów, ale też całej infrastruktury, z której mogą na poszczególnych odcinkach dróg w miastach korzystać. No, te odcinki, ta infrastruktura nie jest zawsze dobrze przystosowana, nie jest takim gwarantem bezpieczeństwa w ruchu drogowym i to bardzo często samych pasażerów nieco odstrasza od wykorzystywania takich form przemieszczenia. Ale tutaj cała nadzieja w tym, że rozwój miast, taki urbanistyczny, planowanie szersze mikromobilności, mobilności jako elementu transportu, systemu transportu miejskiego, no, wejdzie w krew i będzie forsowana również przy takich twardych inwestycjach infrastrukturalnych, bo ta poprawa bezpieczeństwa jest niezbędna, aby właśnie odejść od nadmiernego wykorzystywania samochodu w miastach. Więc właśnie lokalnie, ponieważ nie każde państwo się z tym zmaga, nie każde miasto ma podobne problemy, niemniej lokalnie w Polsce faktycznie czekamy na ciągłe ulepszanie infrastruktury, bo obecnie borykamy się z tą niedostosowaną infrastrukturą do swobodnego i bezpiecznego ruchu w ramach wykorzystywania mikromobilności. Oczywiście pewną barierą jest ładowność pojazdów zaliczanych do mikromobilności, ale to już dzisiaj omówiliśmy. Potencjał jest ogromny i myślę, że to sto osiemdziesiąt kilogramów testowych pojazdów firmy D H L w Polsce daje do myślenia. Pewną barierą jest również mentalność i przyzwyczajenia, ale myślę, że na zmiany zawsze jest czas, zawsze jest miejsce. Ważne, aby one były przemyślane, zbilansowane i zrównoważone, a tego zrównoważenia właśnie w transporcie najbardziej potrzebujemy. Dziękuję pięknie za uwagę.